Cześć, witam Was serdecznie. Przerobimy sobie teraz zadania z próbnego egzaminu ósmoklasisty z grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zaczniemy od zadania pierwszego. Mamy tutaj fragment etykiety pewnego opakowania śmietany. Widzimy w tabeli wartości odżywcze dla poszczególnych składników w stu gramach produktu. Teraz przejdziemy do pierwszego pytania. W opakowaniu zawierającym dwieście gram tej śmietany jest określona ilość białka. Tutaj bardzo ważne i nawet jest podkreślone, że odpowiedź powinniśmy podać w dekagramach. W tabeli mamy wartości podane w gramach, ale tym zajmiemy się na koniec. Na razie będziemy posługiwać się gramami, ponieważ tak będzie łatwiej. Zadanie to proponuję rozwiązać za pomocą proporcji. Ogólnie proporcje są bardzo ważne i często będziemy z nich korzystać, dlatego za każdym razem, kiedy będzie taka możliwość, będę starał się Wam je pokazywać, abyśmy sobie je utrwalali. Ok, czyli wiemy, że w stu gramach śmietany, możemy sobie tutaj u góry podpisać, że to jest śmietana i właśnie w stu gramach śmietany znajduje się, tak jak mamy to tutaj napisane, trzy gramy białka. To tu podpiszmy, że to jest białko. Teraz chcemy zobaczyć, ile tego białka jest w dwustu gramach śmietany. Czyli śmietanę wpisujemy w tym samym polu, czyli dwieście gram, a tutaj wpisujemy x, ponieważ to właśnie chcemy obliczyć. Aby obliczyć proporcje, zaczynamy od x to się równa i na początek mnożymy to, co stoi koło x, czyli mamy tutaj dwieście gramów, mnożymy przez trzy gramy, a następnie dzielimy to przez to, co jest naprzeciw x, czyli w tym przypadku sto gramów. To się równa, tutaj dwieście gramów ładnie skraca nam się ze sto gramów i zostaje nam po prostu dwa. dwa razy trzy to jest sześć gramów. Czyli w dwustu gramach śmietany mamy sześć gramów białka. Oczywiście odpowiedź musimy podać w dekagramach, dlatego przesuwamy przecinek w lewą stronę. Dekagramy to większa jednostka od gramów, dlatego musi być ich mniej. Więc możemy dać tutaj znak równa się i napisać, że jest to sześć dekagramów. W pierwszym pytaniu zaznaczymy odpowiedź A. Kolejne pytanie to masa tłuszczu w dowolnej porcji tej śmietany jest większa określoną ilość razy od masy soli. Musimy tutaj pobrać sobie masę tłuszczu i masę soli. Tłuszcz mamy tutaj, czyli to jest osiemnaście gramów, więc wpisujemy sobie u góry osiemnaście gramów i teraz dzielimy to przez masę soli, którą mamy tutaj poniżej, czyli to jest piętnaście setnych. Może na razie wpiszę to w ten sam sposób. Spróbujemy sobie to obliczyć, czyli osiemnaście gramów dzielimy, zamienimy sobie ułamek dziesiętny na ułamek zwykły, czyli to będzie piętnaście setnych grama. No i oczywiście ciężko jest dzielić ułamki, więc zamienimy to na mnożenie, odwracając drugi ułamek, Więc będziemy mieli osiemnaście gramów razy odwrotność, czyli sto piętnaście grama, to się równa. Teraz spróbujmy sobie to poskracać, aby łatwiej nam się liczyło. osiemnaście z piętnaście możemy skrócić przez trzy, czyli tutaj zostanie pięć, a tutaj sześć. Teraz możemy skrócić sobie sto z piątką przez pięć, czyli tutaj będziemy mieć jeden, a tutaj dwadzieścia. sześć razy dwadzieścia to sto dwadzieścia razy. Oczywiście tutaj gramy też nam się skróciły, dlatego zostaje po prostu sto dwadzieścia. Zaznaczamy odpowiedź D.